What the fuck? Ej, ej. <gasps> Jak on się kręci. Głosu zabrakło. Witam was, moi kochani, w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas na moim kanale. Ja jestem Hubson i przechodzimy do kolejnego epizodu z życia Carla C J'a Johnsona dalej w mieście San Fierro. Na początku może polecimy sobie do Uziego, chociaż z tego co widzę odblokowała nam się dość istotna misja i nawet pamiętam, że chyba właśnie od niej mieliśmy sobie zacząć kolejny odcinek, także jednak polecimy do doków Pier sześćdziesiąt dziewięć czy jakoś tak. U, jaka fajna Landara żółta, w sensie Super G T, bierzemy sobie, bierzemy. Tym autkiem się mega ciężko jeździ, ponieważ jest strasznie nadsterowne, ale spróbujemy je okiełznać. S F U R jest w radiu, także wszystko elegancko. Jakaś taka bizneswoman tym samochodem jechała, tak mi się wydawało. Dobra, koniec mojego głupiego gadania. Przechodzimy do gadania odrobinkę mądrzejszego, ponieważ musimy przypomnieć sobie nieco, co działo się w odcinku poprzednim, a działo się jak zwykle dużo. Mówię to często, ponieważ tak najzwyczajniej jest. What the hell? Wykonywaliśmy misję U zero. Ona polegała na tym, że musieliśmy takim sobie jakimś tam samolocikiem, chyba jest w tym momencie całkiem spoko, spadaj gościu, musieliśmy niszczyć furgonetki, a właściwie ludzi, tak zwanych kurierów Berkeleya. Na tym to polegało. Musieliśmy zabić też Jizziego, ponieważ wraz z naszą ekipą, e, braliśmy się za to, żeby najzwyczajniej zwalczyć, pokonać, e, rozbroić ten syndykat Loco i dzisiaj będzie jakby dalsza część tego wszystkiego. No i ponadto wykonywaliśmy jeszcze jedną misję, której nie pamiętam. Moment, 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 co to mogło być? To chyba było coś dla Jizziego? Kurde, ej, zapomniałem. Czekajcie, może uda mi się to przypomnieć po save'ach. Run Fali, właśnie, ale to wam może powiem potem, co tam się dokładnie działo, a tymczasem zaczynajmy misję pod tytułem Klub Pier sześćdziesiąt dziewięć.
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
Club Pier sześćdziesiąt dziewięć, nieważne. Wejdź na górę i spotkaj się z Cezarem, okej, fantastycznie. Tu nagle samochód Cezara z dupy się pojawił. Przed momentem tędy jechałem i go nie widziałem, także ewidentnie gra go zespawnowała tak sobie o z nieba. No i mamy też Cezara trzymającego snajperkę. No, okej, okej, zobaczmy.
Hey, man. Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
Dead. So what's the plan?
So, what's the plan?
T-Bone security got here real early.
Aha.
They got men on the roofs watching over the pier.
Uh. To są te pindy z tego tutaj lokalnego gangu z San Fierro, nie?
Hey, okay. Yeah, yeah, I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
A? Aha. Podjechali Banshee. Cztery chło- <laughs> czterech chłopa.
Shit, they heading up to the roof. Shit! Mira, we're gonna have to take out T-Bone's men on the rooftop before this whole gig blows wide open.
Co to za dziadek? Jakiś mistrz kung fu? Czy coś? Oczyść dach tak, żeby członkowie triady mogli kontynuować. Dobrze, dobrze, dobrze. A, to jest to, to jest to. A ja chciałem swojego zabić, ale bym odwalił.
Shit, they walked right into it.
Zabij go! Zabij!
One of those Triad boys is down.
Dobrze, i tutaj.
Hey, there's still some on the Left, C J.
Aha, no zabiłem. Ładnie poszło mi przecież. Co chcesz?
Man, my bussin' was tight.
<laughs> Was tight. Jak mu w ogóle broń wystawała przez ramię, nie wiem czy widzieliście.
Here comes T-Bone.
Jest T-Bone Mendez.
And here's that Snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the Ballas like they was lifelong pals.
W sumie jakby nie było, to chyba już są starymi kumplami.
Something ain't right. Where's Torino?
Chopper inbound.
That's gotta be Torino.
Chopper inbound! Okej. Lądowanko.
Oh, shit. He'll see the bodies on the rooftops.
No.
It's too late, man. He's tripping out, Holmes.
Smoke grenades?
Fuck.
So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
No spoko, spoko, czyli co, będziemy musieli znaleźć i zabić T-Bone'a, co nie powinno być stosunkowo zbyt ciężkie, ale jeżeli ja tutaj mam snajperkę, to może pościągam sobie tych gości właśnie ze snajpy. Tak czy siak w ogóle, zanim przejdziemy sobie do wydarzeń i zanim zacznę wam opowiadać, co działo się w misji Run Fali, to polecam wam gorąco zobaczyć zapis live z... No to są bateriady. Zapis live z ostat... A, <laughs> zapis live z ostatniego live'a, o to mi po prostu chodzi, gdzie graliśmy sobie w Outlasta i gdzie płakałem jak mała dziewczynka. No niestety ja ogólnie nienawidzę horrorów, to znaczy czasami wiecie, taki kontrolowany strach jest całkiem spoko i czasami lubię sobie coś tam obejrzeć, rzadko mi się to zdarza, bardzo rzadko, ale w Outlastie to jest po prostu coś na zupełnie innym levelu, ponieważ ja jestem interaktywną osobą, w sensie podejmuję interakcję z grą i to jest tak przerażające, te potwory tam ganiają cię, kurde, ryje mają straszne po prostu. Gdzie? Ryje mają, mają straszne i naprawdę to jest przerażające wszystko, nie polecam nikomu. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę się pośmiać, to mi się wydaje, że właśnie na tamtym live'ie była całkiem duża dawka śmiechu. Jeżeli chodzi o to wszystko. Tak czy siak, gdzie, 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 tu, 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 C J, mam mało życia, szlak by to, tu jest obok pizzeria, może po pizzę skoczę? Nie no, okej, spoko, jeszcze spróbujmy to wytrzymać. C J, no! Nie blokuj się. Gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Czekajcie, wejdziemy sobie może tutaj na górę, zobaczmy, czy nie ma przeciwników. Nie ma, nie ma. E, gdzie oni są? Tutaj jest, tutaj jest jeden na górze. Spoko. Tu jest kolejny.
Got a gun in your face, huh?
Spoko. Nie ma dużo, nie ma dużo życia. Zostawię z tyłu Cezara. No to Cezar, ty głąbie, czy nie możesz za mną iść? Masz z tym jakiś problem? Gdzieś się zablokowałeś, czy coś? To czekaj, Cezar, ja sobie skoczę szybko jeszcze do pizzerii, zjemy to i owo. Nawet tak mi się kojarzy, że jak kiedyś nagrywałem G T A San Andreas, to też skorzystałem podczas tego zadania z pizzerii. Dawaj, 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 szybko, gościu. Nie mam czasu, nie mam czasu. Dawaj jedzonko. Cyk, cyk. Szybkie, wiecie, uzupełnienie energii, żeby nie było. Szkoda, że nie można to jakieś kamizelki sobie kupić w tej pizzy staku, ale to chyba byłoby ciutkę nierealistycznie. Okej, wychodzimy.
Ja zauważyłem, że Cesar tak jakby się delikatnie zbagował i ja nie wiem, czy on będzie chciał za nami podążać. Tutaj, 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 no, okej, spoko. Ci goście na dachu cały czas się strzelają, także ja sobie ich zostawię, niech oni się dalej strzelają. A tymczasem proszę cię, Cesar, nie odwal w tym momencie żadnych głupstw i chodź za mną. Musimy wykończyć T-Bone'a oraz Rydera. Tam jest T-Bone, czekajcie, jak ja sobie go zdejmę z dystansu za pomocą snajperki, to chyba będzie okej. A, to było przemyślane.
Hey, Ryder, Shermhead asshole.
Anta... Uuu, coś się zacięło? Mam nadzieję, że nie. Albo może jednak? Musiałem chyba przeskipować to wszystko, ale to jest właśnie bardzo istotna zmiana, ponieważ Ryder y, ginął na początku w becie, a nie T-Bone Mendez. T-Bone Mendeza musieliśmy zabić potem. Właśnie w taki oto sposób chociażby. Jak ten chłop wygląda, zobaczcie!
Hey, Cesar, the Yay live in San Fierro, right?
Jaki samuraj, co nie?
Right, but they're using bikes, C J, and they go cross country.
Okej. Nie, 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 ja nie chcę, nie chcę tego.
Not right now. I gotta check into some shit.
<clears throat> Dzisiaj, gdy to nagrywam, jest poniedziałek, więc być może, znaczy być może, na pewno będzie live i wtedy być może się tymi zadaniami zajmiemy. I jakiś tam hajs ukradniemy kurierowi, ale to się jeszcze okaże. Zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie. Tak czy siak, e, chciałbym w tym momencie chyba delikatnie zostawić tę misję u Uziego, wiecie, ja sobie póki co zostawimy, póki możemy i chciałbym tutaj wykonać tę misję jednak dla nas, ponieważ mi bardzo zależy, o czym trąbiłem ostatnio na wykonaniu misji Crack Boom Boom oraz ponadto na wykonaniu misji e, dla jakby nowego biznesu, nowego biznesu Cezara oraz C J'a, żeby mógł powykonywać sobie zadania poboczne na live'ie. Także tym my się w tym momencie zajmiemy, ale zanim to, to zapiszemy grę, być może w jakimś moim nowej, znaczy w jakimś moim, nie, w jakiejś mojej nowej chałupie. Ale czy mamy po drodze? Tak se, tak se. Dobrze, jedźmy tutaj do Doherty, tam zapiszmy grę i tam też weźmy się za kolejne zadanko. W ogóle słuchajcie, tak pitu, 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 a tu się okazuje, że mamy sto sześć tysięcy dolarów na koncie, także C J jest bogaty. Niestety nie mogę tego wszystkiego rozwalić w klubie ze striptizem z uwagi na to, że będziemy musieli za chwilę zainwestować pieniądze w nasz nowy garaż, tak jakby w cudzysłowie, to na pewno. No i też to, co pisaliście, że San Fierro to niestety, albo istety, w sumie jest jakiś tam klimat, miasto mgieł. Czy jakoś tak jest San Francisco nazwane? Czy mgielne miasto? Kurde, nie pamiętam, co tam dokładnie pisaliście. Ale odnośnie tego, no to się sprawdza. I ewidentnie w G T A San Andreas rzeczywiście mgłę w San Fierro mamy cały czas. Ostatni lot Toreno! Uuu.
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
Hey, Woozie, what's the business?
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
And Toreno?
O.
Yep, he's there. Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter. They've already started loading boxes.
Something about Toreno don't add up. Holler back if you hear something.
Toreno wsiada do helikoptera stojącego na pobliskim lądowisku. Udaj się tam i powstrzymaj go. Dobrze, doskonale. Czyli C J, odłóż ten telefon, gnoju. <laughs> Tak czy inaczej, właśnie dzieje się to, co żeśmy już poruszyli w misji Pier sześćdziesiąt dziewięć, a właściwie to już w misji wcześniejszej Jeezy. A czy... Bo co tam tak mi hamowało? To, a czy ta misja nie nazywała się Jeezy, ale musieliśmy tam Jeezy'ego zabić. Kurde, nie pamiętam w sumie, jak dokładnie brzmiała właśnie nazwa tej misji. Tak czy siak, <clears throat> chcemy dokończyć tego całego dzieła, czyli wykończenia syndykatu Loco poprzez zadanie ostatniego ciosu właśnie Mike'u Torenowi, który jest de facto bossem, bo zobaczcie, że te wszystkie postacie... Ej, faja, delikatnie źle zajechałem. Czy ja będę mógł tu w lewo podjechać? Nie, też jest dobrze, też jest dobrze. Jak dobrze widzieliśmy podczas cutscenek, chociażby taki T-Bone Mendez, który był ostatnim dupkiem i wkurzaliśmy się na niego, bo był, no, był dupkiem, jak mówię. To nawet on się Mike'a Toreno słuchał, więc ewidentnie Mike Toreno jest mózgiem tej całej operacji i ma najwięcej do powiedzenia. What the hell? Gościu, czy ciebie popitoliło? Czy ciebie, gościu, popitoliło totalnie?
Now you better shut up.
Walimy typków. Tego też. O, jakieś tutaj wypadki się dzieją. <gasps> Panie, jak ty jeździsz? Kurde bele. Okej. Weźmy go sobie zabijmy. Chyba, chyba się nie da. Gdzieś tu ktoś do mnie strzelał, to był pan policjant, także pana policjanta też sobie zdejmiemy. No niestety tak wyszło. Tego też chyba będziemy musieli zdjąć, bo on tutaj ewidentnie czeka, aby nas zaatakować. I tam mamy kolejnych tych gości z tego całego, a czy to są ba- bardziej ochroniarze syndykatu Loco, coś takiego, chyba tak to mogę nazwać. No i co? Tak czy inaczej, zgodnie z celem tego zadania wypadałoby wykończyć Mike'a Toreno, który odlatuje właśnie. What the hell? Czemu moja kamerka jest tak biała? Słońce nie świeć! Jak to wygląda fatalnie, ale jestem w tym momencie wkurzony. Co to jest? Szlak by to, okej, bierzemy, bierzemy wyrzutnię. No jak ja wyglądam w tej kamerze? Shit! O, w tym momencie jest ciutkę lepiej. No i co? Wypadałoby załączyć może jakąś fajną stację typu K-Rose, może K D S T, o K D S T i lecimy za śmigłowcem, no i próbujemy go za chwilę zestrzelić. Najlepszym oczywiście, na, najlepszym co? Najlepszym miejscem do tego będzie autostrada, gdzie będziemy mogli spokojnie zatrzymać swój motocykl, po czym oczywiście wyjąć wyrzutnię rakiet R P G, no i ten pitolony helikopter w teorii z Mike'iem Toreno w środku będziemy mogli rzeczywiście ściągnąć, także co? Zatrzymujemy się. Oczywiście pan policjant porządku pilnuje, jak żeby inaczej. Podbiegnijmy sobie nieco. On będzie leciał bardziej z tej strony, także ja już tutaj się na niego przygotuję, że tak powiem. On się w ogóle nie rozbije?
<gasps> No kurde, co tu się stało, no? Jak to jest możliwe? Czemu on spadł mi na głowę w ogóle? Na szczęście moje bronie się zachowały, ponieważ mamy Katie jako dziewczynę, ale no co to miało być? Przecież to jest totalnie nie fair. Tak ładnie mi na początku poszło, pierwszy strzał, śmigłowiec zdjęty, no i koniec końców oczywiście musiałem zginąć przez wybuchy tego pitolonego helikoptera, no. What the fuck? What the fuck? Co to, co to się właśnie odwaliło? Jak można siebie samego przejechać? Czy wy to widzieliście? Kurde! No, <laughs> bez kitu. Wziąłem, zajechałem takim driftem. Wyskoczyłem w czasie tego driftu z pojazdu i się okazało, że sam siebie przejechałem. Nie, autentycznie przysięgam, że ja wciąż nie wierzę w to, co się wydarzyło i jak to się wydarzyło, bo chyba tak abstrakcyjnej sytuacji, mimo że było ich wiele w G T A San Andreas i ogólnie czy to w G T A trzy, czy to w G T A Vice City, czy w innych częściach G T A, to chyba aż tak abstrakcyjnej sytuacji, no, nie było jeszcze. No i moi kochani, czy się uda? Jak on przeżył? Jak to jest możliwe? Kurde bele, no przecież tak go ładnie zaatakowałem. Yy, chyba wam to w sumie pokazałem. Co prawda de- delikatnie mnie, delikatnie mnie zmroziło, sfrizowało, bo ponieważ byłem strasznie skupiony, ale koniec końców, no kurde, bez kitu. Czekajcie, może w tym momencie... W tym momencie, kurde, nie trafiłem, nie trafiłem w ten pieprzony helikopter. Dlaczego strzał z bazuki nie zabrał mu pełnej ilości życia? Jak to było możliwe, jak to się wydarzyło? W tym momencie będzie zdecydowanie ciężej, ponieważ ten helikopter będzie leciał coraz szybciej, szybciej, szybciej i szybciej. Ale spokojnie, czekajcie. Szybko zatrzymujemy się, zatrzymuj się C J i w tym momencie będziemy walić z bazuki. Ja w ogóle tej bazuki mam strasznie dużo z tego, co widzę. No, kurde, co, jak się wystraszyłem gdzieś tego typa? Porąbany chłop, no C J, wsiadaj, wsiadaj, ty idioto! Nie no, co tu się znowu odpieprza w tej grze pieprzonej, kurde, C J, przecież my za chwilę, my za chwilę tego gościa nie zniszczymy, no musisz się pośpieszyć, przecież matole, okej? Weźmy może go ściągnijmy z tego, ze snajperki! Ze snajperki go! Ze snajperki! Kurde, udało się czy nie? Żyje czy nie żyje? Chyba nie żyje, ale nie wybuch. Ty, co tam się dzieje? Czekajcie, idziemy to zinvestigatować. Kurde, powiem wam, że to jest jakaś gruba akcja z tym helikopterem. Czy tu rzeczywiście wszyscy przeżyli? Ej, ej. <gasps> Jak on się kręci. Głosu zabrakło. Ty, głos się wyłączył. Coś się zbagowało w tej grze w tym momencie. Ty, co jest? Nie ma głosu?
<laughs> Nie ma głosu, pobagowały. Ty może, może ja powinienem słuchawki naładować, może mi się słuchawki rozładowały czy coś. Ale zobaczcie, co tu się odwala, ty. Ja pierdzielę, jakie, jakie rzeczy tu się dzieją. Ale dlaczego tak? I przede wszystkim dlaczego nie ma dźwięku? Coś się w tej grze ewidentnie chyba zbagowało w tym momencie. <laughs> No nic, ale w sumie wiecie, przy takim obrocie spraw wiemy już, że Mike'a Toreno w tym śmigłowcu nie było. Chyba że wypadł przez drzwi otwarte, tak też mogło być. <laughs> No okej. Nie będziemy, nie będziemy w tym... Albo moment, moment, ja sobie porwę ten śmigłowiec. Czy ja mogę go porwać? Czekajcie. <laughs> Da, dawaj, C J. <laughs> Patrz, nie mogę, nie mogę porwać gnoja, ty dlaczego? Czekajcie, skończymy jego cierpienia. Ej, gdzie jest moja wyrzutnia rakiet? Dlaczego ktoś mi ukradł moją wyrzutnię rakiet? Ja tam miałem sześćdziesiąt pocisków, zobaczcie, jakie to jest oszustwo. Czy ja na tym etapie poza tą misją nie mogę mieć wyrzutni rakiet? Powaga? Nie, to co w tym momencie się wydarzyło, to są jakieś mega dziwne rzeczy i zobaczcie, że w tym momencie nagle dźwięk jest w grze. To było też dość dziwne, ponieważ w drodze do zapisu gry dźwięk się odbagował i mi już działa, także w sumie spoko, nie wnikam. Ostatnio, tak jak mówiłem, G T A San Andreas Beta i dźwięk w tej grze dość mocno wariuje, no ale to nie jest moja wina. Okej, zobaczmy na mapę. Z tego co widzę, mamy zadanie Uziro, mamy zadanie Uziego. Chyba to zadanie Uziego to będzie to takie, gdzie musimy nur- nurkować i w ogóle, ale to co ja wam obiecałem, to to, że na odcinkach przejdziemy sobie ten wątek właśnie Uziro. Boże, jak zacząłem się jąkać strasznie. Tak czy inaczej widzę, że mamy fajną furkę, weźmy sobie ją. Misji Uziro zostały bodajże dwie albo jedna. Nie pamiętam, czy u tej postaci były trzy bądź cztery. Na pewno będzie to taka misja z tym placem budowy. A w międzyczasie, też jak będziemy sobie tę misję wykonywać, niezależnie od tego, czy to będzie ta misja z placem budowy, czy inna, to wam opowiem, jak wyglądała jeszcze misja z Ranfalim odnośnie poprzedniego odcinka, ponieważ zapomniałem do tej pory tego zrobić. Dużo się działo, jak widzieliście na ekranie. Okej, miniaturowa armia.
I'm off to engage with destiny, good or bad.
What the hell are you talking about now?
The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl, will you be my second?
Of course.
Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it. Please.
I already own it. What's wrong with you, man?
We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor and our very lives.
What the hell are you talking about?
I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again
Okej. Muzyka leci w tle, już to słyszę, już mam przerąbane, już się wkurzam.
in the springtime. A butterfly.
Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what?
It's a fight to the death! Come hither!
Dzisiaj w ogóle gadałem z Marcinem i Marcin powiedział całkiem ciekawą
Behold, No Man's Land.
Man, y'all take this shit seriously.
Berkeley's headquarters is across No Man's Land.
hipotezę.
I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence!
U. Ale to nie jest na pewno temat na tyle mało rozbudowany, żeby go poruszać w tym momencie. Zresztą też żeśmy zbyt długo o tym nie pogadali. Mhm, magnes, widzę, że stacji radiowych nie ma, no ale spoko, spoko. Ja śmigłowcem, jak pewnie wiecie, latam całkiem spoko. Bierzemy sobie to, jak, jak to?
Carl, don't be an idiot. Use the goblin to move that barrel.
A, dobra, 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 dobra. Nie pyskuj, słuchaj, nie pyskuj. Lecimy dalej. My będziemy musieli też jakoś tam ich niszczyć, ale ja widzę, że żadnego działka nie mam, więc to jest dziwne. Te śmigłowce Berkeleya będą próbowały cały czas zagradzać drogę naszemu bandycie. Spoko, będziemy sobie to usuwać, a w międzyczasie może będziemy poruszać sobie temat tego, co działo się w poprzednim odcinku podczas misji Ranfali, gdzie musieliśmy rzecz jasna zainicjować to, że Ranfali opuścił Bugmachera Uziego, a w rzeczywistości była to, był to decoy. Jak, jak to się nazywa po polsku decoy? Przynęta, przynęta to była. Tak, czasami mi się zdarzy, mam coś takiego, że po angielsku coś lepiej pamiętam, aniżeli, aniżeli chociażby po polsku i tak zdarzało się...
Get a plank from our base and make a bridge across that gap.
A, zabierz z bazy deskę, spoko, spoko, muszę do bazy wrócić. Ale to dzieje się przykładowo, jak grałem kiedyś w jakąś grę dużo i tam tego słówka nadużywało się, czyli przykładowo decoy to był wabik w C S ie i mówiło się właśnie decoy, aniżeli wabik, przynajmniej w moim, że tak powiem, gronie. I tak mi ta przynęta, ten, ten wabik został, że to jest decoy, a nie wabik albo przynęta w ogóle, nie? Tak, tak, tak to wygląda. Zrzuć deskę. <gasps> Co ja tu odwaliłem? Zrzuć deskę nad rzeką, żeby zrobić most. Dobrze. Czyli co? Gdy aktualnie uda nam się tego bandytę...
Get me a plank to cross that river.
No już, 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 już. Gdy aktualnie uda mi się tego bandytę doprowadzić do celu, czyli dam do tej bazy Berkeleya, no to chyba Berkeley będzie musiał się wyprowadzić z miasta San Fierro.
Carl, there's no bridge.
No cicho!
There's no bridge!
Cicho! A o to nam chodzi. O to chodzi Zero przede wszystkim. Zero na punkcie Berkeleya.
Berkeley's using tanks. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress.
Dobra. Tak, Zero na punkcie Berkeleya ma totalnie w czaszce pomieszane, <laughs> namieszane. Boi się go po części, chociaż się boi, w sumie z nim e, cały czas walczy. Właściwie to wysyła Karla na walkę, więc być może się po części boi. Na pewno chce, nim, chce z nim wygrać, no i właśnie chce, żeby Berkeley opuścił San Fierro. No i musimy właśnie w tego typu dziwnych akcjach Zero pomagać, ale to już będzie ostatnia akcja. Nawet jestem prawie... Jestem prawie? <laughs> Jestem tego pewny, ponieważ... No nie atakuj mojego bandyty! Ponieważ tak mi się kojarzy, że...
Ostatnie starcie było na tym całym placu tutaj. Okej. Uuu, jaki wybuch! <gasps> Żeby mi tylko nie uszkodził mojego helikopterka, gościu! Lecimy dalej, tu mamy kolejną beczkę. Powiem wam, że pięć minut to jest chyba całkiem dużo jak na wykonanie całej tej trasy i raczej to nie powinno być ciężkie. No i co, chcę to też jak najszybciej skończyć, żeby w końcu mógł, móc się wziąć za poważniejsze zadania, jak chociażby kupienie One Cars, czy wykonanie tej pieprzonej misji Crack Boom Boom, dzięki której będziemy mogli na streamie, na streamie rozpocząć triatlon, co nie? Okej, to sobie weźmy. Jak on mocno ładuje! Ty widzieliście to, jak to życie zaczęło spadać? Porypało cię? Twój bandyta jest ostrzeliwany przez czołg. Spoko, może w ogóle na początku te czołgi będę niszczył, co? To by było chyba ważniejsze, aniżeli usuwanie przeszkód z toru. Czekajcie. Ląduj! Ląduj! Bierz bombę. O, cyk. To wygląda jak taka mini atomówka, co nie w ogóle. Taka sama bomba, z tym, że dużo, dużo większa jest do znalezienia, tak mi się kojarzy w bazie wojskowej, wiecie? Bardzo podobna wyglądem, też taka ala atomówka. No kurde, ty jesteś głupi, wycofaj się! Za chwilę zostaniesz cały zniszczony, idioto! Cyk!
Shit key! Carl, this bandit's nearly had it.
No co ty nie powiesz? Jeszcze bardziej podjeżdżaj pod te czołgi. Ech, co za ty, polecimy po kolejną bombę, ponieważ musimy zniszczyć kolejny czołg, o ile w ogóle bomba będzie w bazie. Będzie w bazie, pojawiła się doskonale. Nie tak wysoko! Ciekawe, czy tu jest jakiś sufit, bo chyba możemy w sumie do jakiejś tam odległości pewnej wzlecieć.
Carl, I'm blocked.
Zajebiście. No i dobrze, masz być zablokowany, ponieważ ja muszę podlecieć do kolejnego czołgu i go zniszczyć, żeby było to z głowy. Także lecimy. Tam w ogóle jakaś antena nadawcza?
There's another cursed barrel in the way.
Tak, wiem, wiem, że jest another barrel i będę musiał jeszcze się widzę, widzę cofnąć do bazy po kolejną kładkę. Ale to za chwilę, na początku zniszczmy ten cały czołg.
Move it! Carl, Berkeley's blocked me again.
Dobra, czasu mamy jeszcze dużo, także gdy sobie ten czołg właśnie zniszczymy, to jeżeli chodzi o czas, to nie powinno być zbyt dużego problemu.
Curse you, Berkeley!
Okej, wybuch, fantastycznie.
Carl, move that barrel!
Bądź cicho! Zero! Wkurzasz mnie już powoli, dziadu jeden. Bierzemy to i lecimy do bazy po, po deskę, spoko. Za chwilę pewnie nasz przyjaciel będzie znowu pitolił jakieś głupoty odnośnie tego, że Karl!
Carl, I need a bridge, now!
No, pośpiesz się, potrzebuję mostu. Wyluzuj, gościu. Już biorę kolejną kładkę. Widzę, że mamy ich w zapasie chyba, bo tam jeszcze jedną trzeba będzie bodajże zrzucić i to wszystko, więc z jakiegoś powodu właśnie kładek jest w zapasie, gdyby gracz zgubił jedną.
Get me a plank to cross that river.
Tak, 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 tak już. Nie, nawet to już będzie ostatnia, zobaczcie, ostatnia kładka jest do postawienia. Także dwie były w zapasie, to jest dość dziwne, no ale tak jest.
Carl, there's no bridge.
Dobra.
There's no bridge!
Dobra, cicho bądź. <laughs> Dobrze, że nie musimy jakoś tak, wiecie, równo celować, tylko po prostu jak zrzucimy w pusty teren tą kładkę nad rzeczką.
Oh my God. Berkeley shot this bandit up pretty good.
Tak, wiem. To ta deska sama się układa, co jest oczywiście fajnym ułatwieniem dla, dla gracza. Może jest to mniej realistyczne, ale...
Shite! Carl, this bandit's nearly had it.
<laughs> Nie, no się tym wszystkim podnieca, Jesus. Okej, bierzemy kolejną beczkę, ona też jest tak położona nie do końca chyba spoko.
Shitski! Carl, this bandit's nearly had it.
Tak, wiem, widzę, ale już nie ma żadnego innego czołgu i weź wyluzuj gacie. Okej.
Oh my god. Berkley shot this bandit up pretty good.
Okay. <laughs> No już się udało, nie pitol. Win! Chyba win, tak czy nie?
Ha ha! Ha! Berkley, you, sir, are a loser. Leave the field of battle in shame, pack up your crummy mail-order business, and get out of my town!
<laughs>
Carl, you were all a duelist like me could want in a second. Sir, I salute you.
Oh yeah! No spoko. Taki typowy system jak to w G T A San Andreas wszędzie, jak to w G T A Vice City, siedem tysięcy do tego. I myślę, moi kochani, że ten odcinek możemy kończyć. Wydarzyło się dużo, no nie, może, może another time. Wydarzyło się dzisiaj dużo, dużo pomyślnych rzeczy, jak chociażby to, że zabiliśmy Rydera, jednego ze zdrajców Grove i Carla Sweeta i ogólnie naszych innych ziomków z właśnie z Grove. Zabiliśmy też Mike'a Toreno, w teorii. Jego ciała nie było widać nigdzie. Helikopter zaczął odwalać dziwne cyrki. Był też moment, gdzie przejechałem sam siebie, także działo się tego typu rzeczy naprawdę dużo. No i ponadto udało nam się zdobyć e, zdobyć co? Zdobyć możliwość zarobku w tym sklepie zabawkowym Zero. Tak to wyglądało. Dobrze, moi kochani, także co? To byłoby na tyle. Jak poszło dobrze, to poszło dobrze. Nie będziemy tutaj polować na różne niechciane sytuacje, żeby przypadkiem nie zakończyć właśnie odcinka w niepomyślny sposób. Lepiej go zakończyć właśnie, gdy jest się, jest się na szczycie. Ciężki zlepek słów. Także co, moi kochani, widzimy się już niebawem na kolejnym odcinku. No i co, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!